Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie z mojej ławeczki. W ten wstrętny, ponury, okropny dzień. Nieprawda. To, co teraz powiedziałam, jest zupełnie niezgodne z rzeczywistością, bo dzień jest przepiękny, cudowny, a ja w środku mam dużo radości i pokoju. W tym momencie, w którym wypowiadałam te słowa, sprzeniewierzyłam się prawdzie. Powiedziałam coś, co było niezgodne z rzeczywistością. A czy Wam zdarzyło się także skłamać, osądzić kogoś niesprawiedliwie, wejść w sytuacje, w związki, które wydawały się móc dać poczucie szczęścia, a tak naprawdę stały się dla Was niszczące? Dziś będzie o prawdzie i o tym, żeby nigdy, przenigdy nie wrzucać tej prawdy do więzienia, nie więzić jej, nie oddalać się od niej. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. I znów zacznę od historyjki z mojego życia. W liceum, w jakiejś, w którejś, nie pamiętam, w drugiej chyba klasie, nie mogłam być na sprawdzianie z biologii i zasada była taka, że trzeba było ten sprawdzian napisać po godzinach lekcyjnych, czyli najczęściej w czasie kółka biologicznego. Można było przyjść po południu, usiąść po prostu sobie w jednej z ławek i spokojnie napisać sprawdzian. No i ja też tak zrobiłam, ale wiecie, jako że byłam zawsze taką pilną uczennicą, chciałam zawsze dobre wyniki osiągać, no to przygotowałam sobie taką malutką ściągę, ale nie z takimi podstawowymi informacjami, no bo to miałam w głowie, tylko z takimi dodatkowymi, wiecie, żeby zabłysnąć, jakieś takie wzory. Wtedy nie było jeszcze szóstek, ale dziś byśmy powiedzieli na szóstkę, takie ponad normę. Mówię, a może się uda tam gdzieś przemycić to. I rzeczywiście stosowna chwila się nadarzyła. Pani wyszła z sali na chwilę, no więc ja co, szybko wzięłam tą karteczkę, zaczęłam przepisywać te wzory, wiecie, i w pewnym momencie słyszę, że pani się zbliża. Zamykają się drzwi. Zdążyłam to wszystko schować, ale pani dobrze wiedziała, co ja robiłam, wiecie, podeszła do mnie i powiedziała: Ania, ściągałaś. A ja tak popatrzyłam na nią, tak, to skreśl to, co napisałaś, kiedy mnie nie było.
Skreśliłam. Tak naprawdę to kamień z serca mi chyba spadł, że nie, nie oszukałam. Ale wiecie, co z tej historii tak wyciągam dzisiaj y, dla siebie po przeczytaniu tych czytań? Co mi się tak nasuwa mocno, że dobrze jest, kiedy jesteśmy jeszcze na takim etapie, że po nas widać i że coś się z nami dzieje, kiedy sprzeniewierzamy się prawdzie. Dobrze jest, kiedy nasze ciało reaguje, kiedy rodzi się jakiś niepokój w nas, kiedy odwracamy się od prawdy. To jest dobry znak. To jest znak taki, że jeszcze nie jest za późno, tak? Że jeszcze żyjemy i że jeszcze y, mamy szansę na to, żeby do tej prawdy wrócić. Gorzej jest, jak jest taka znieczulica i już w ogóle nie czujemy, tak? I, i możemy kłamać tak po prostu bez mrugnięcia okiem, wiecie, mówić komuś, przekonywać kogoś, być tacy obłudni, że ktoś myśli, że jesteśmy jacyś y, wspaniali, a my tak naprawdę w środku tacy zupełnie nie jesteśmy. Więc po dzieciach najczęściej widać, że kłamią, prawda? Bo one jeszcze tego w sobie nie mają zabitego. Kiedy nasza córka wchodzi do domu, ona już taka samodzielna się robi i coraz częściej gdzieś tam sama sobie śmiga po podwórku. I kiedy wchodzi do domu i szybciutko biegnie na górę, tup, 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 tup i zamyka drzwi od pokoju, to wiadomo, że coś przeskrobała, albo sobie przyniosła jakiegoś dodatkowego cukiereczka, albo coś tam ma na sumieniu. Wiadomo, prawda? Ale zobaczcie, im my bardziej brniemy w nieprawdę, im my bardziej y, zwracamy się w stronę kłamstwa, nieprawdy, tym bardziej stajemy się tacy nieczuli, tym bardziej stajemy się kamienni y, i przestajemy nawet, przestajemy nawet tęsknić za prawdą. I to jest taki stan bardzo, bardzo niebezpieczny. O tym stanie mówi dzisiaj Ewangelia. Posłuchajcie, to jest opowieść o Herodzie. Dzisiaj jest w ogóle wspomnienie śmierci świętego Jana Chrzciciela. I myślę, że większość z Was wie, jak święty Jan Chrzciciel zginął. On zginął z powodu tego, że upominał Heroda, iż nie może mieć żony swego brata. On mu to wypominał, on odwoływał się do prawdy, on bronił prawdy. I Herod wtrącił go do więzienia.
Herod go wtrącił do więzienia, ale ciągle czuł w sobie jakiś taki niepokój, czyli on jeszcze był gdzieś tam na takim, wiecie, etapie, że jeszcze gdzieś go coś sumienie ruszało. Natomiast Herodiada, jego ta żona, ona była całkowicie już znieczulona naprawdę. I ona tylko knuła sobie w głowie, w sercu taki spisek przeciwko Janowi Chrzcicielowi. Posłuchajcie. A Herodiada zawzięła się na niego i rada byłaby go zgładzić, lecz nie mogła. Herod bowiem czuł lęk przed Janem, znając go jako męża prawego i świętego, i brał go w obronę. Ilekroć go posłyszał, odczuwał duży niepokój, a przecież chętnie go słuchał. Otóż chwila sposobna nadeszła, kiedy Herod w dzień swoich urodzin wyprawił ucztę swym dostojnikom, dowódcom wojskowym i osobom znakomitym w Galilei. Zobaczcie, nadeszła sposobna chwila. Tak jak dla mnie nadeszła ta sposobna chwila, kiedy ta pani wyszła za drzwi, dla Herodiady nadeszła sposobna chwila, kiedy było to przyjęcie. Dlaczego? Bo spodobała się Herodowi córka Herodiady, która tańczyła. I Herod, taki urzeczony jej pięknem, yy, powiedział temu dziewczęciu: proś o co chcesz, a to ci dam, nawet oddam ci połowę swego królestwa. I ta dziewczyna pobiegła do swojej mamuśki, do tej Herodiady niedobrej i zapytała, o co mam prosić. No i cóż, i Herodiada wykorzystała moment. Proś o głowę Jana Chrzciciela. I tak się stało. Jan Chrzciciel został ścięty, bo Herod nie chciał już tej obietnicy uchylić. No i dziewczyna dostała na misie głowę Jana Chrzciciela, oddała ją swojej matce. Zobaczcie, do czego doprowadził ten, to związanie prawdy. Zaczęło się od, od uwięzienia Jana Chrzciciela. Jan Chrzciciel, który symbolizował tutaj prawdę, który symbolizował Chrystusa, tak? Chrystus jest prawdą, nie? Wiemy o tym. On powiedział o sobie: jestem prawdą. Jan Chrzciciel stanął w obronie prawdy, stanął w obronie Chrystusa i został wtrącony do więzienia, czyli prawda została wtrącona do więzienia. To jest taki pierwszy etap. Oddalam tą prawdę od siebie, nie chcę mieć z nią nic wspólnego, ona jest mi niewygodna, ona mi ciąży, ona mi coś pokazuje, ja nie chcę tego, ja nie chcę się z tym zmierzyć, więc wrzucam tą prawdę do więzienia.
Nie chcę zobaczyć, jak jest naprawdę, jaki jest faktyczny stan rzeczy, bo słuchajcie, według definicji prawda to jest zgodność sądów z faktycznym stanem rzeczy. Zgodność sądów, tak? Ja sobie ściągając wtedy na tej biologii, myślałam, że ja mam do tego prawo, tak, żeby napisać coś więcej, ale to nie było zgodne z rzeczywistością. Ja nie znając tego, nie mając tego w głowie, nie miałam prawa tego umieszczać na kartce mojej, tak? I udawać, że ja to wiem. Nie było to zgodne z rzeczywistością. I tak samo nie było zgodne z rzeczywistością to, że wszystko jest okej, że, że Herod bierze żonę swojego brata Filipa za żonę. To nie było okej, to nie było zgodne z rzeczywistością, ale Herod, a szczególnie ta Herodiada, oni nie chcieli o tym słyszeć. To było ich wyrzutem sumienia, więc oni tą prawdę zamykają w więzieniu. Oni zamykają Jana, zamykają Chrystusa, który im o tym przypomina, w więzieniu. Zamykają Jana, który głosi tak naprawdę Chrystusa, który głosi prawdę, który głosi Chrystusa, zamykają w więzieniu. I teraz prawda ukryta przed samym sobą, przed światem, prowadzi do czegoś takiego, do takich, może doprowadzić, słuchajcie, do takich niecnych rzeczy w naszym życiu. Ta znieczulica powoduje, że my zaczynamy uchylać furtkę nieprawdzie, złu. Nieprawda. Szatan jest ojcem kłamstwa. To wiemy, tak? Kłamstwo. Czyli on nam zawsze próbuje pokazać nieprawdę, którą podaje jako prawdę. To jest fałsz właśnie, że coś nam się wydaje prawdziwe, zgodne z rzeczywistością, a to takie nie jest. My możemy sobie myśleć, że wejście w powtórny związek, tak, zostawienie swojej żony, swoich dzieci, to jest coś dobrego, bo mi się należy szczęście, bo ja teraz dopiero czuję spełnienie w swoim życiu. Ale prawda jest taka, że krzywdzisz w tym momencie swoje dzieci, krzywdzisz swoją żonę. To jest prawda, to jest zgodne z rzeczywistością. I my właśnie czasami ulegamy w takich mniejszych sprawach, bo to się zaczyna od małych kroczków, tak? Od tego wtrącenia właśnie do więzienia, a później idzie dalej. Później dopiero ścięcie Jana Chrzciciela, nie od razu. Najpierw jest trzymanie go w więzieniu. Przez jakiś czas trzymamy tą prawdę w więzieniu i to prowadzi nas do kolejnych kroków.
I gdyby tak wpuścić właśnie światło Chrystusa, gdyby tak wpuścić w te wszystkie zakamarki naszego życia Chrystusa, to wiele by się wyjaśniło, bo Chrystus jest prawdą i Chrystus by nam otworzył oczy na wiele rzeczy. Wiele rzeczy by nie miało miejsca w tym świecie, gdybyśmy oddali swoje serca Chrystusowi, gdybyśmy szukali Jego, Jego, który jest prawdą. Nie byłoby wojen, słuchajcie, nie byłoby aborcji, nie byłoby eutanazji, nie byłoby rozwodów, nie byłoby tego wszystkiego, nie? Nie byłoby związków wolnych, nie byłoby związków homoseksualnych, nie byłoby tego, bo to nie jest obiektywnie rzecz biorąc coś dobrego, to nie jest tak prawdziwe, to nie jest zgodne z prawdą. I zobaczcie, właśnie wracając do tego, do tego Jana Chrzciciela, do Heroda, zobaczcie, jak to uwięzienie prawdy y, rzutuje na wiele osób. W to jest uwikłany Herod, w to jest uwikłana, okazuje się, córka Herodiady, w to jest uwikłana Hero, Herodiada. Także ten strażnik, który ścina na rozkaz Heroda, ścina Jana Chrzciciela, no to też zostaje w to włączony. I to, ta, to kłamstwo zaczyna zataczać coraz szersze kręgi i ono, zobaczcie, Herod z powodu tego kłamstwa traci głowę. On traci głowę dla dziewczyny, która tańczy. Podoba mu się ona, tak? No normalne, że piękna kobieta podoba się mężczyźnie, ale żeby stracić od razu dla niej głowę, żeby powiedzieć, że oddam ci wszystko, co o cokolwiek poprosisz, oddam ci nawet połowę mojego królestwa. Zobaczcie, jak trzeba być zaślepionym, nie? Jak ta, jak to odejście od prawdy powoduje taką głupotę człowieka, normalnie głupotę. Herod, Herod traci głowę. Córka Herodiady też całkowicie taka w ogóle, wiecie, nie, jakaś taka niesamodzielna, nie? Pyta się, Herod mógłby jej dać połowę królestwa, a ona podchodzi do swojej mamusi, o co mam prosić? Całkowita taka niesamodzielność. A matka, która całkowicie serce zamknięte, naprawdę, która uwięziła tą prawdę w więzieniu, już dawno o niej zapomniała.
I oddała się właśnie całkowicie temu ojcu kłamstwa. Każe tej dziewczynie poprosić o głowę Jana Chrzciciela, o ścięcie Jana Chrzciciela, o, o ścięcie tego, który mówi prawdę. Zobaczcie, jakie to jest, jakie to jest nieszczęście, kiedy oddalamy się od prawdy. Jak to nas bardzo gubi. I Chrystus jest prawdą. I zobaczcie, Jan Chrzciciel jest właśnie tym obrazem wierności prawdzie, wierności Chrystusowi. Dzisiaj sobie czytałam, tak jak się zobowiązałam wczoraj, tutaj też Wam powiedziałam, że będę czytała, będę spróbowała modlić się brewiarzem i dzisiaj sobie czytałam czytania, które tam są w tym brewiarzu na dzień dzisiejszy. I wiecie, było takie czytanie świętego Bedy. I ten święty Beda mówi, że Jan Chrzciciel umarł za Chrystusa, choć wcale się nie musiał go wyprzeć, bo umarł za prawdę. Tak? On umarł za prawdę, bo Chrystus jest prawdą. I właśnie Jan Chrzciciel był taki przesiąknięty Chrystusem, on był po prostu prawdziwy, był przesiąknięty Bogiem. On swoim narodzeniem, przepowiadaniem, udzielaniem chrztu zaświadczył, że Chrystus ma się narodzić, nauczać i udzielić chrztu. A swoją męczeńską śmiercią zaznaczył, że i Chrystus będzie cierpiał. Zobaczcie, prawda. On był taką czystą prawdą, dlatego że on podporządkował swoje życie Bogu. On był tym, który głosił Chrystusa. I on się, można powiedzieć, że stał tym Chrystusem. Utożsamił się z Chrystusem. I mi się wydaje, że nie ma tutaj, wiecie co, roztrząsać, bo mogli, dużo jest sporów różnych, a czy to jest dobre, a czy to jest dobre, a czy to jest dobre. Myślę, że nie byłoby żadnych sporów, gdybyśmy się wszyscy przybliżyli do Chrystusa i gdybyśmy się wszyscy upodabniali do Chrystusa. Wtedy by się nam oczy otworzyły, co jest prawdą, co jest fałszem, co pochodzi od Ojca Kłamstwa, co pochodzi od Chrystusa. Bo my sami, myślę, no my możemy siebie tam przekonywać, możemy jakieś nauki głosić, prawda, możemy, ale tak naprawdę chyba powinniśmy dążyć do tego, żeby pomagać ludziom przybliżać się do Chrystusa i wtedy oczy się będą ludziom otwierać na to, co jest dobre, co jest prawdziwe. I wtedy będzie to szczęście. I nie bójmy się właśnie tego przyznawania do Chrystusa, przyznawania do prawdy. Nie bójmy się bronić prawdy w naszym własnym sercu. Kiedy się wdziera jakieś kłamstwo, badajmy, czy to, za czym chcę pójść, może jest niedobre dla mnie.
<clears throat> Dzisiaj z księgi proroka Jeremiasza jeszcze chciałam przywołać słowa: przepasz swoje biodra, wstań i mów wszystko, co ci rozkażę. Nie lękaj się ich, bym cię czasem nie napełnił lękiem przed nimi. A oto ja czynię cię dzisiaj twierdzą warowną, kolumną ze stali i murem spiżowym przeciw całej ziemi. To są słowa do proroka Jeremiasza, ale przecież to są także słowa do nas. Bóg On nas umacnia, On nas ochrania, On czyni nas właśnie takim murem spiżowym. I nie mamy się lękać y, mówić prawdę, nie mamy się lękać iść za prawdą w swoim życiu. Nawet, słuchajcie, co z tego, że ktoś nas wyśmieje, że ktoś powie coś o nas, że ktoś nas jakoś oceni. Co z tego? Co z tego, jeżeli my możemy pójść za prawdą i możemy doświadczyć takiego właśnie zjednoczenia z Chrystusem, tego szczęścia. Nie bójmy się tego. W Tobie, Panie, ucieczka moja, niech wstydu nie zaznam na wieki. Bądź dla mnie skałą schronienia i zamkiem warownym, aby mnie ocalić. Bo Ty jesteś moją opoką i twierdzą. Ty jesteś moją opoką i twierdzą. Bóg, który jest prawdą. On jest opoką i twierdzą. I ta prawda zawsze się obroni, jeżeli będziemy się właśnie chronić w Chrystusie. Zawsze ta prawda się obroni, zawsze my zwyciężymy z Nim i zawsze będziemy szczęśliwi, nawet jeśli będziemy musieli przejść przez jakieś cierpienia, przez jakieś niesłuszne osądy. Także nie bójmy się, kochani, prawdy. Ochraniajmy ją w swoich sercach. Jeszcze chciałabym się podzielić jedną rzeczą z wami. Kiedy ja mówię w poradni rodzinnej do młodych ludzi, kiedy rozmawiam z nimi czasem indywidualnie, to ja zawsze staram się przekazywać im prawdę. Staram się przekazywać im naukę Chrystusa. I to jest czasem trudne. To czasem wymaga odwagi, ale ja zawsze wiem, kochani, że ja nie idę tam sama na takie spotkanie. Ja zawsze to spotkanie, każde spotkanie powierzam Bogu i ja naprawdę czuję to, że On jest tą wieżą warowną, tym zamkiem, który mnie ochrania, że On jest tym y, murem spiżowym. Y, I, i naprawdę dzieją się czasem piękne rzeczy w tych spotkaniach z tymi narzeczonymi. Naprawdę dzieją się czasem piękne rzeczy. Także wierność Chrystusowi, wierność prawdzie zawsze wychodzi nam na zdrowie. Zawsze nam, naszym najbliższym, tym, z którymi się spotykamy, całemu społeczeństwu. Wierność prawdzie, wierność Chrystusowi wychodzi nam wszystkim na dobre. Kochani, życzę Wam błogosławionego dnia, pięknego, Miejcie się jak najlepiej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem. Pa!